Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na rozkład na miesiąc listopad. Sprawdzimy najważniejsze wydarzenie dla koziorożców, wodników i ryb. Zobaczymy, co tutaj Was czeka, czego możecie się spodziewać. Zaczniemy oczywiście od osób spod znaku koziorożca. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku koziorożca. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie 2021 roku dla osób spod znaku koziorożca. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku koziorożca. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie związane z życiem zawodowym. Mam wrażenie, że część z Was przewartościuje to, w jakiej aktualnie znajduje się pozycji, jeżeli właśnie chodzi o kwestie zawodowe. Będzie w pewnym sensie takie oczyszczenie. Być może część z Was zda sobie sprawę, że ta ścieżka, którą idziecie, że to nie jest dla Was, że nie będziecie chcieli dalej czegoś kontynuować. Tutaj karty pokazują, że jeżeli nawet zaczniesz jakąś nową pracę, jeżeli chodzi o listopad, to tutaj i tak długo nie pociągniesz. Nie będzie Ci się chciało dalej tego kontynuować. Dasz po prostu sobie spokój. Tak więc u osób, które zamierzają właśnie rozpocząć jakąś nową pracę w listopadzie, no to tutaj karty podpowiadają, że prędzej czy później i tak zrezygnujesz z tej pracy. Tak więc u osób z znaku koziorożca najważniejszym takim wydarzeniem, jeżeli chodzi o miesiąc listopad, będą kwestie powiązane właśnie z życiem zawodowym, jakąś taką wewnętrzną przemianą, gdzie stwierdzisz, że to, w jakim kierunku teraz idziesz, w jakim kierunku się rozwijasz, jeżeli właśnie chodzi o to życie zawodowe, że to po prostu nie jest dla Ciebie. To teraz sprawdzimy wodniki. Zobaczymy, co tutaj osób spod znaku wodnika. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku wodnika. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie 2021 roku dla osób spod znaku wodnika. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie dla osób spod znaku wodnika.
No tutaj karty pokazują jakieś kwestie oszustwa. Ktoś może Was przechytrzyć. Będą jakieś takie sytuacje, które w pewien sposób Was zablokują. Nie będziecie potrafili wyjść właśnie spoza Waszej strefy komfortu, być może właśnie przez tą sytuację oszustwa, aż tu nagle cała sytuacja nabierze tempa, aż wreszcie coś zacznie się dziać. I to właśnie ta cała sytuacja będzie powiązana właśnie z kwestiami jakiejś nieszczerości, jakiegoś, nie wiem, wykorzystania, oszukania, jakiegoś takiego cwaniactwa, które u Was właśnie może mentalnie powodować jakieś ograniczenia, aż tu nagle zaczyna po prostu się coś dziać. Tak więc niby na początku będzie niezbyt fajnie, ale ta właśnie negatywna sytuacja spowoduje jakiś taki wybuch, natłok sytuacji, natłok wydarzeń. To teraz sprawdźmy jeszcze tylko osoby spod znaku ryb. Zobaczymy, co tutaj u Was karty pokażą. Zobaczymy, jak to u Was wygląda. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie 2021 roku dla osób spod znaku ryb. Najważniejsze wydarzenie w listopadzie 2021 roku dla osób spod znaku ryb. No tutaj karty pokazują jakieś kwestie, nie wiem, zauroczenia się, miłego spotkania, takiego zakochania. W każdym razie na początku teoretycznie może być miło, ale tutaj karty pokazują, że będą jakieś blokady. Mam wrażenie, że będziecie przyglądać się tej drugiej osobie, że może Wam się wydać, że ta osoba nie jest do końca sobą, że kogoś udaje, że przedstawia się w bardzo takim pozytywnym świetle, że ta osoba jest kimś, kim chciałaby, żebyście Wy ją taką widzieli. Tak więc tutaj karty pokazują, że jeżeli na przykład właśnie osoby spod znaku ryb zakochają się w listopadzie, żebyście, że tak powiem, na hip hip hura nie podejmowali żadnych decyzji, bo tutaj karty mówią o takiej kwestii przyglądania się, niewykonywania żadnego ruchu, być może właśnie z tego względu, że ta osoba, do której coś poczujecie, z którą zaczniecie się spotykać, ta osoba nie będzie pokazywała swego prawdziwego oblicza, będzie zupełnie kimś innym, tak więc tu karty mogą po prostu Wam doradzać, wyszły jako taka rada na miesiąc listopad, czego należy się po prostu tutaj wystrzegać. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o ten rozkład. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Życzę oczywiście udanego listopada i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!